Dobry wieczór, proszę Państwa. Dzisiaj ostatni film z serii Myśli Nieuczesane przed tym, jak będziemy ogrywali Arc Raiders i będziemy o nim mówili teraz cały czas. Będziemy mówili o extraction shooterach, bo do tego zmierza ten kanał. Ale zanim trzeba jednak nawiązać do pewnego kanału, który po prostu koi moje serce i jestem pod ogromnym wrażeniem. Kanał ten nazywa się Maciek z czatu i jest po prostu perfekcyjnym, antyludosowym kanałem. Robi wszystko na tyle dokładnie, tak jak ja nie potrafiłem tego zrobić. Robi to w taki sposób, jak ja nie rozumiałem, jak trzeba dotrzeć do ludologów. I nie mówię o samych ludologach, czyli twórcach, bo do tych imbecyli się po prostu nie da dotrzeć. Ja mówię o widzach, do nich trzeba dotrzeć w taki sposób, jak zrobił to ten kanał. Więc nie wiem, czy do ciebie dotrze ten film, ale moje serdeczne gratulacje. Jestem pod wielkim wrażeniem. Ja nie wiem, czy ty jesteś sam, czy was jest kilka osób. Na początku, jak oglądałem te filmiki w takiej intensywności i z tak głębokim researchem, ja nie mogłem uwierzyć, że to jest jedna osoba, więc zastanawiałem się, czy to nie jest jakaś wykopowa grupa. Ale może to jest jednak jedna osoba, która jest po prostu tak fantastyczna pod tym względem, tak fantastycznie dobierająca klipy, tak potrafiąca w umiejętny sposób pokazać tej bandzie baranów, z czym mają do czynienia już od wielu lat. Bo w moich filmach jeszcze te pół roku temu ja popełniłem jeden najważniejszy błąd. Ja chciałem przekazać poprzez to, co mówię, ludologom, że słuchajcie, ci wasi twórcy robią was chuja. Ci wasi twórcy was olewają, ci wasi twórcy są obleśni. No bo na przykład pamiętacie film, gdzie obleśnie jadłem na tym filmie posiłek, przedstawiając to w taki sam sposób, jak obleśnie je posiłek kiszak. Po tym filmie jednak zamiast odezwy ze strony widowni ludologów, że kurde, no faktycznie może coś jest nie halo, może gościu by przestał chociaż mlaskać do tego mikrofonu, przestałby pierdolić, że w Japonii się beka, jak się beka, to znaczy, że było smaczne i tak dalej, i tak dalej. No jednak płacimy mu pieniądze, no to wypadałoby, żeby była jakaś kultura. Nie, ludologia o tym nie pamiętała, bo ludologii trzeba pokazać czarno na białym i to właśnie robi ten kanał. To robi Maciek z czatu. On pokazuje. A pamiętacie film, jak wyszedłem dosłownie podczas oglądania materiału Kiszaka, jak wyszedłem z psem na 15 minut, tyle ile materiał trwał, i wróciłem po tych 15 minutach, mówiąc o tym materiale w dość niespójny, nielogiczny i bezsensowny sposób.
Też nie zrozumieliście tego performance'u, bo wam trzeba po prostu pokazać, bo trzeba zrobić to, co robi Maciek z czatu. Trzeba pokazać, jakie brednie opowiadają ludolodzy. Jakie brednie nie tylko Kiszak, ale i Arkadikus, i Wężojadzik, dzieciaczek, jak oni się po prostu na co dzień wykładają. Bardzo mi się podoba też, że nie zostawia suchej nitki na Amandzie, bo też niestety dziewczyna jest sobie winna. Ale powiem wam szczerze, że nie bierze mnie radość z tego względu, że teraz po prostu Maciek z czatu ciśnie po ludologach, nie cisnąć po ludologach, bo ludolodzy po prostu cisną sami po sobie w tych głupotach, jakie wypowiadają. Nie to mnie najbardziej cieszy, bo mnie nigdy nie cieszyły filmiki typu warte śmiechu, kiedy po prostu ktoś idzie i nagle robi sobie krzywdę, bo tę krzywdę mógł sobie zrobić po prostu każdy. Ale wiecie, co mnie najbardziej cieszy? Że w tak krótkim czasie ten kanał zyskuje maksymalną popularność. Jego filmiki sięgają po 7, 8, 10 tysięcy. Wypuszcza tych filmików tak dużo, jak wypuszcza Kiszak na swój kanał. Nie wiem, czy to też nie jest zabieg specjalny, żeby po prostu pokazać, że on teraz może ukraść, on może teraz powalczyć tą bronią, którą walczyli ludolodzy. On teraz sobie pokradnie i on sobie na tym teraz zarobi. Ale w tym wszystkim najbardziej bawi mnie to, że ta super wierna publiczność, ludologiczna publiczność teraz wchodzi na kanał Maćka z czatu i jebie po Kiszakach, Arkadikusach i całej tej ludologii w komentarzach. Te super wierne pieski są tak super wierne, że są jak taka po prostu flaga, gdzie zawieje, tam idzie. I to pokazuje, że cała ta widownia ludologów to jest jedno wielkie, płytkie szmaciarstwo, które za chwilę może się po prostu rozejść, jak pojawi się ktoś ciekawszy. I tutaj nie dziwię się, że po takiej nagonce Maćka z czatu, po tej ilości kosmicznej filmów, które wypuszcza, tak naprawdę oni nic, siedzą cichutko, siedzą cichutko jak myszki i prawdopodobnie, bo ja nie wiem, ja nie oglądam ich streamów, naprawdę żygałbym, gdybym włączył jakikolwiek, ale coś czuję, że jak tylko jakiś w miarę odważny widz na kanale Kiszaka podczas streamu coś powie na temat filmiku Maćka z czatu, no to za chwilę będzie ban. Coś czuję, że snakeiter też będzie banował. Coś czuję, że Arkadikus może już po prostu nawet nie poruszać tematu. Czy tam Tamae, czy inny wieśniak. Coś czuję, że to po prostu będzie maksymalnie przemilczane. No bo co? No bo żeście się chłopaki kopali, bo w końcu komuś się chciało. W końcu komuś się chciało zaatakować was własną bronią.
waszym własnym jęzorem, gdzie mieliliście, czuliliście się bogami, a wyszło na to, że jak związać jedno z drugim, skleić w jeden filmik, to nagle się okazuje, że gadacie totalne głupoty. Dlatego jeszcze raz, panie Maćku z czatu, ja nie wiem, czy was jest jedna osoba, czy kilka, nieważne, do kanału się zwracam. Ogromne podziękowania za to, że robicie to w tak zajebisty sposób, bo na samym początku jeszcze troszeczkę obawiałem się, że to może być przewrócone za bardzo w żart. Już widziałem dużo takich komentarzy, gdzie ludzie dyskutowali, czy aby na pewno to nie jest kanał ludologiczny, no bo nie dowierzają, no bo jak? No przecież jak ktoś może być anty? Ale widzę, że jest coraz bardziej podkręcane, podkręcane, podkręcane. Widzę, że tam doszukujesz się, ciśniesz i bardzo dobrze. Trzeba po prostu pokazać, gdzie ta ludologia leży, co ona tak naprawdę znaczy, kim oni są. Jeżeli tak pokazywać tym widzom na co dzień, w co oni grają, w czym oni biorą udział, to może faktycznie w końcu zrozumieją. Ja popełniłem ten błąd, bo ja po prostu do nich gadałem tak jak teraz i oni po prostu tego nie zrozumieli. Trzeba im to pokazać namacalnie, bo to są kurwa po prostu barany, które mają 3-sekundową pamięć. Za 3 sekundy zapominają, co ich ważny streamer robi i trzeba im to co chwilę, co godzinę, co 15 minut pokazywać, bo nie daj Boże zapomną. I na sam koniec tak trochę mi jest smutno, bo tak naprawdę cała ta moja akcja Stop Stealing Content też miała opierać się właśnie o głęboki research. I jest mi trochę smutno, bo gdzieś tam się to na początku zaczęło. Tylko no niestety moja ekipa, znaczy część ekipy antyludosowej, która się tak bardzo zarzekała, że są anty, no nie chciało im się, woleli się poobrażać, woleli posimpować jakieś lasce, poszli w pizdu. No i prawdopodobnie teraz siedzą z ludologami i oglądają sobie kiszaczka wieczorem, więc trudno, wyszło na jaw, co oglądacie i nawet nie jest mi teraz po prostu przykro. Jest mi tylko przykro, że mogliśmy to zrobić szybciej, pierwsi, ale pan Maciek z czatu, czy państwo Maćkowie z czatu na pewno zrobili to po prostu dużo lepiej. Ja z całego serca będę wspierał, będę mówił o tym. No nie wiem, co mogę więcej zrobić. Jeżeli szukujecie jakiś duży projekt, naprawdę coś konkretnego, chcecie rozwinąć, chcecie rozwinąć ten kanał, mogę nawet wspomóc finansowo dość konkretnie, bo takie akcje należy wspierać, bo to, że ja dzisiaj stworzyłem ten film, jest tylko po to, żeby pochwalić ten kanał. Właśnie zrobić to, czego mi brakowało, kiedy byłem sam w tym wszystkim, kiedy ja mówiłem o ludologach, kiedy ja się wypowiadałem w sposób negatywny, kiedy próbowałem wam otworzyć oczy, to Każde mniejsze, większe kanały nie potrafiły powiedzieć, słuchaj stary, no może faktycznie dobrze, że zwróciłeś na to uwagę. Nie. Wtedy wszyscy byli, że ludologia to jest Bóg, antyludos to jest jakiś idiotyzm. No i bardzo dobrze, i bardzo dobrze, dobrze, że pokazał się Maciek z czatu, bo Maciek z czatu nie mówi ani jednego słowa. Maciek z czatu pozwolił mówić ludologom, a ludolodzy sami siebie teraz podkopują. To, o czym mówiłem wam już od dawna, że oni sami siebie zjedzą. Od piątku rozpoczyna się Arc Raiders, czyli otwarte beta testy. Jeżeli masz ochotę ze mną zagrać, to zapraszam, będę 48 <laughs> godzin grał bez przerwy. To już jest na poważnie rozpoczęcie, wejście w nową erę tego kanału, gdzie będziemy mówili o extraction shooterach, w ogóle o shooterach, gdzie po prostu zajmuję się swoją własną działką. Teraz już na poważnie wchodzę w Arc Raiders, bo coś czuję w kościach, że stracę wiele kurwa godzin. I nie znajdę już dziewczyny. Nie znajdę już dziewczyny. Trudno. Trudno. Ale będę grał w Arc Raiders. Więc jeżeli masz ochotę dołączyć, to dołączaj. Jeżeli nie masz ochoty dołączyć, a chciałbyś wejść w świat extraction shooterów, no to czekaj na filmy, ponieważ jestem teraz w trakcie produkcji bardzo fajnego filmu, który się nazywa Pierwsze wrażenia z extraction shooterów, czyli wszystkie, które są na rynku i właśnie chciałbym Ci sprzedać ciekawostkę, od jakiego zacząć, a którego nie tykać, a które ewentualnie może Ci się spodobać, a w ogóle jak wejść w ten świat, jeżeli już znudziły Ci się Battlefieldy, bo ja na przykład nie mam zamiaru dotykać Battlefielda 6, bo ja po prostu z tego typu gier już wyrosłem. Teraz potrzebuję czegoś na poważnie. Potrzebuję takiego wyzwania jak w Soulsach. Bez odbioru żegnam, cześć.